Cześć, witajcie, z tej strony Bartek. Dzisiaj udekorujemy ten domek, który budowaliśmy poprzednio. Więc wchodzimy. Jesteśmy w naszej chałupce. Tu na przykład, tu już nie mamy co zbudować. Budujemy. Budujemy to wszystko z świerkowego. Tu budujemy takie coś, takie coś, takie coś i takie coś. Łączymy to, żebyśmy mieli tutaj takie drewnianą podłożkę, na tym będzie ten stał. Dobra, już mamy podłogę zrobioną. Wychodzi się z tego domu tak. Muszę wymyślić stąd wyjście. Kurde, bo teraz będzie mi tutaj widać wszystko. Więc tu robimy coś takiego. Bierzemy drewno i wystawiamy drewno. Chyba coś takiego. Nie wiem po prostu, jak to zrobić. Robimy tak, jak umiem. No dobra, jak już to mamy, to teraz robimy coś takiego, żeby... Więc ten. Schodzimy sobie na dół. Podłogę możemy zrobić z tego, co chcemy. Ściany możemy zostawić z dirta, nie obchodzi mnie to, jakie będą. Ja to tylko buduję na takim... Dekoruję, ja zrobiłem tylko podłogę z tego, co... I stawię tylko szybko jeszcze łóżko. Dajemy sobie na przykład crafting, piecyk, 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 kowadło, coś takiego, to piła. Coś takiego. I tu dajemy sobie na przykład dywanik. Na przykład zielony.
Więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam pomogłem, jak zbudować survivalowy domek, bardzo mały. Więc do widzenia, życzę wam miłego dnia.